Uznał, że organizacje ochrony przyrody powinny mieć prawo kwestionować przed sądem plany urządzenia lasu. Sprawa dotyczyła skargi skierowanej przez Komisję Europejską przeciwko Polsce, która dotyczyła dwóch szczegółowych zarzutów, ale one oba miały związek z gospodarką leśną. Gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery jest pan Paweł Sałek, doradca prezydenta Rzeczypospolitej, również były wiceminister ochrony środowiska. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktorze. Daszbur. Daszbur, świadomie mówię na samym początku, a może za chwilę wyjaśnię, dlaczego tak mówię. Ale...
No, żadnego daszbur chyba nie będzie, bo nie będzie, zdaje się, takiego chodzenia sobie po lasach i tutaj wymyślania jakichś polskich dawnych tradycji.
No jest rzeczywiście bardzo poważny problem, ja świadomie powołaniem Daszbur i powitaniem tych ludzi, którzy są związani z polskimi lasami. Ale dlaczego od tego zaczynam, panie redaktorze? Pan tu dokonał pewnego wprowadzenia dotyczącego bardzo ważnego wyroku, który dzisiaj jest już w obiegu prawnym, który został wydany przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, Komisja przeciwko Polsce w sprawie planów urządzania lasu i niewdrożenia dyrektywy ptasiej siedliskowej w zakresie sfery leśnej. I teraz chcę wyjaśnić, że my kształtowaliśmy swoją myśl ochrony przyrody, swoją politykę leśną, gospodarkę lasami w taki sposób, że ona była odmienna od tego, co jest aktualnie w Europie Zachodniej, bo tak należy na to patrzeć. Ja tak kiedyś świętej pamięci leśnik Wyrwiński zaproponował zawołanie Daszbur na powitanie. Tak samo my przez sto lat ukształtowaliśmy poprzez badania naukowe, poprzez dobrą praktykę leśną swój model prowadzenia gospodarki leśnej, który jest nastawiony na funkcje przyrodnicze, na funkcje ochrony przyrody, a metody hodowli lasów w Polsce są nastawione także na takie działania proprzyrodnicze. I dzisiaj niestety okazuje się, że z inspiracji organizacji pozarządowych, i nie używam świadomie określenia ekologicznych, ale mówię organizacji pozarządowych, jakiś czas temu Komisja Europejska zdecydowała się, żeby Polskę pozwać przed Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sferze związanej z ochroną przyrody i właśnie leśnictwa. No i dzisiaj niestety mamy wyrok, który ja osobiście uważam, że będzie tragiczny dla funkcjonowania państwowego gospodarstwa leśnego Lasy Państwowe, tragiczny dla polskiej przyrody, tragiczny dla e, polskiego leśnictwa. Ja już nie wspomnę tutaj o sektorze całym drzewnym, ale e, kontynuując, bo pewnie czasu mamy e, tylko chwilkę, dzisiaj mamy taką okoliczność, że ten wyrok został wydany, bo o tym też trzeba wspomnieć, bez wysłuchania stron i bez opinii rzecznika. Ja pierwszy raz się spotykam z sytuacją taką, żeby Trybunał Sprawiedliwości Europejskiej przed wydaniem wyroku z reguły jest opinia rzecznika i w zasadzie zwyczajowo zawsze było wysłuchanie stron. A niestety teraz się okazało, że w tym szczególnym przypadku nie mieliśmy do czynienia z taką okolicznością i prawdopodobnie nie będzie możliwości odwołania, czyli nie będzie środka odwoławczego od tego wyroku i to jest no, poważny, poważny problem.
No właśnie, słychać głosy już z Brukseli, że Polska po prostu musi zmienić zaskarżane przepisy, bo inaczej komisja wystąpi o kary pieniężne za każdy dzień zwłoki. Ale ja bym chciał, żeby pan minister wyjaśnił nam, dlaczego pan uważa tę sytuację za wręcz tragiczną dla polskiej gospodarki leśnej. Żebyśmy tutaj zdali sobie sprawę, czy to rzeczywiście jest tak duże zagrożenie, no bo ktoś może mówić, że to są szczegółowe przepisy, a właściwie dlaczego jacyś ekologowie nie mogą sobie czegoś tam zaskarżyć. Więc proszę nam wyjaśnić powagę sytuacji.
No więc skoro jest tak źle, jak twierdzą niektórzy, szczególnie za granicą, skoro jest tak źle w polskich lasach i z, polskim ochron- z polską ochroną przyrody, to dlaczego jest tak dobrze? Panie redaktorze, my nie mieliśmy kolonii, my nie mieliśmy potrzeby budowy statków, bo byliśmy pod zaborami. Nie, my, my nie podbijaliśmy świata, my nie handlowaliśmy niewolnikami, a ci, którzy swoje zasoby przyrodnicze, mówię tutaj głównie o lasach, na zachodzie utracili, utracili, nie mogą ich odbudować. Dzisiaj nas pouczają, w jaki sposób Polacy mogą i mają chronić środowisko, mają chronić przyrodę, bo jak nie, to będą naliczane kary, być może tak jak, być może tak jak za Turów. Cały model funkcjonowania przyrody w Polsce jest oparty o rdzeń, jakim jest jedna trzecia kraju, jakim są lasy państwowe, które są w jakim są lasy, a szczególnie lasy państwowe w zdecydowanej większości, które są w Polsce własnością państwa, czyli całego narodu. A dzisiaj poprzez strategię leśną, strategię bioróżnorodności, rozporządzenie o odbudowie zasobów przyrodniczych, poprzez ten wyrok Komisja Europejska będzie w sposób drastyczny i brutalny poprzez monitoring, zaangażowanie różnego rodzaju aparatu urzędniczego wpływać na to, w jaki sposób Polacy mają dbać o swoje zasoby przyrodnicze w momencie, kiedy my te wszystkie gatunki roślin, grzybów i zwierząt, które są w Polsce, mamy zachowane te gatunki, które wyginęły na terenie Europy Zachodniej. No podam ten przykład. Jak jeszcze żył świętej pamięci profesor Szyszko i był ministrem środowiska, zaproponował całej Unii Europejskiej, wszystkim państwom członkowskim to, aby taki gatunek, który jest bardzo dobrym wskaźnikiem stanu środowiska, czyli mówię tutaj o żubrze, żeby tego żubra wyeksportować do całej Europy Zachodniej, ogólnie do całej Europy, ze względu na to, że my go mamy dużo, a ten żubr kiedyś występował w całej Europie. No i się okazało, że w zasadzie żaden z krajów Europy Zachodniej, może poza Hiszpanią, jeśli dobrze pamiętam, nie zdecydował się na tak zwaną reintrodukcję, czyli ponowne wprowadzenie do danego siedliska albo do danego, do, na, na dany teren tego gatunku. No więc to, to podaję pewien przykład, ale jeszcze chcę wrócić do kwestii tak zwanych planów urządzenia lasu.
Ustawa z lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, ustawa o lasach, w sposób bardzo jasny i precyzyjny mówi, w jaki sposób ma się kształtować cały ekosystem leśny w Polsce. I jednym z podstawowych dokumentów związanych z kształtowaniem tego systemu leśnego, który jest też nastawiony na funkcje produkcyjne, czyli pozyskujemy drewno jako najbardziej ekologiczny materiał, ale też mamy tam funkcje przyrodnicze czy półnaturalne metody hodowli lasu, to jest taki specjalny dokument, który jest zatwierdzany. I ten dokument był niezaskarżalny. A w tym momencie, w świetle tego wyroku, jak tutaj e, możemy po pobieżnej lekturze, bo ja dopiero się pobieżnie zapoznaję z tym e, wyrokiem, ponieważ to jest e, dzisiejsza sprawa, ale tyle, e, co jestem zorientowany i wcześniej, i teraz, no to kwestionowanie planów urządzania lasu sprowadza się do tego, że dzisiaj w każdym nadleśnictwie, które jest blisko czterysta trzydzieści nadleśnictw jest na terenie Polski, czyli na obszarze całego kraju, jakieś organizacje, świadomie nie używam słowa ekologiczne, jakieś organizacje pozarządowe, często zagraniczne, będą miały prawo skarżyć i kwestionować plany urządzania lasu, czyli podstawowy dokument kształtujący pozyskanie drewna, ale także kształtujące zalesienia, odnowienia związane z tym prowadzenie całej gospodarki, całej gospodarki leśnej. I naprawdę stoimy w sytuacji bardzo skomplikowanej I, i, bardzo, i, bardzo, i bardzo trudnej, która będzie miała ewidentny wpływ na to, jak będą wyglądać za chwilę polskie lasy, jak będzie wyglądać cała ochrona przyrody. Mówi się, Polaków się dzisiaj poucza o tym, Polaków się poucza o tym, że my nie potrafimy chronić przyrody. Powtórzę jeszcze raz, skoro jest tak źle, to dlaczego jest tak dobrze? Bo my wszystko mamy. A tam...
No dobrze, panie ministrze, to myślę, że tutaj zagrożenie zostało przez pana przedstawione. Ja teraz chciałem zapytać się, czy są środki obrony. Ja przypomnę, że jakiś czas temu pojawiła się ta informacja o tym, że jest pomysł na przesunięcie spraw związanych z lasami do tak zwanego tak zwanych kompetencji dzielonych pomiędzy Unią a państwami członkowskimi. To się znajduje w tej chwili na etapie Komisji Środowiska Parlamentu Europejskiego. Jakby tak spojrzeć na to szerzej, globalnie, to to są wszystko rzeczy jakoś związane z tym, ta, z tym całym pomysłem klimatycznym.
Absolutnie. A, a, a,
Tak, no i teraz, panie ministrze, no bo ja już słyszę i wtedy przy okazji, jak się pojawiły te informacje właśnie o tym przesunięciu kompetencji, było, było szereg głosów z obozu rządzącego, nie pozwolimy, nie oddamy. Tam państwo w Zjednoczonej Prawicy macie takich kilku czy kilkunastu twitterowych husarzy, którzy zawsze krzyczą, że nie oddadzą. No tylko, że ja tego, tego typu głosy słyszałem też przy okazji kwestii związanych z kompetencjami dotyczącymi wymiaru sprawiedliwości. Kilka lat temu też była mowa, że niczego nie oddamy. No i teraz zdaje się współdecydują już de facto komisarze europejscy, tak? Gdyby prezydent tutaj tego pomysłu nie powstrzymał ostatnio, to już by można powiedzieć, że właściwie zdecydowali. Więc czy to nie jest tak, że skoro przystąpiliśmy do polityki klimatycznej, to myśmy już się na to wszystko zgodzili. Teraz trwa tylko walka o szczegóły. Czy mój pesymizm jest nadmierny?
Jest uzasadniony pana pesymizm, bo rzeczywiście trzeba na to spojrzeć bardzo szeroko. Aktualnie w Unii Europejskiej trwa reforma traktatów. Komisja ENVI, czyli środowiskowa branżowa w Parlamencie Europejskim, oficjalnie w swoim stanowisku do Komisji Konstytucyjnej powiedziała o tym, żeby leśnictwo wprowadzić do kompetencji mieszanych. To jest raz. Druga sprawa, i jeśli spojrzymy na te działania, które są związane ogólnie mówiąc a propos tych dokumentów, które przed chwilą kilka wymieniłem, to Komisja Europejska poprzez akty niższego rzędu próbuje sobie zawłaszczać władztwo albo kreować władztwo nad poszczególnymi obszarami, które są przypisane do państw członkowskich w całej Unii Europejskiej. I rzeczywiście na tym poziomie jest problem. U nas, panie redaktorze, szanowni państwo, gospodarka leśna jest powiązana ewidentnie z ochroną przyrody. Dlatego też świadomie pan prezydent Andrzej Duda zawetował e, dwa lata temu zmianę ustawy o działach, aby cały czas leśnictwo było przypisane do obszaru środowiska, czyli do kwestii związanej z ochroną przyrody, żeby z tą ochroną przyrody było to powiązane. Nie może być sytuacji takiej, że z jednej strony będziemy chronić w sposób bardzo wyrafinowany, rzekomo bardzo wyrafinowany, a z drugiej strony las będzie produkcją i magazynem desek. Nie, no właśnie o to nie chodzi. Polski model leśnictwa, który ukształtował się przez ponad sto lat i który jest wpisany w nasze D N A jako Polaków, właśnie miał temu służyć i chodziło też o to, żeby to podtrzymać. I na gruncie krajowym udało się to zrobić, natomiast na gruncie europejskim okazuje się, że w pewien sposób poddywanowo, tak bym to ujął, proszę wybaczyć za wyrażenie, następuje zmiana traktatów bez zmiany traktatów, bo rzeczywiście tak to się odbywa teraz. Tak samo jest w polityce klimatycznej czy energetycznej.
To teraz pytanie, czy mamy w tej sprawie dotyczącej obrony zdrowego rozsądku w kwestii leśnej sojuszników. Jest taki kraj, który zdaje się aktualnie pełni prezydencję, czyli Szwecja. Szwecja akurat też jest krajem, która, który swoich lasów nie stracił, wprost przeciwnie, ma ich bardzo wiele i też ma swoje własne tradycje gospodarki leśnej. Nie wiem, na ile tożsame, na ile odmienne od naszych, natomiast no, na pewno je ma. Czy tutaj jest jakaś możliwość szukania sojuszników, jeśli chodzi o zachowanie jakiegoś umiaru?
Tak, no w układzie tego rozporządzenia, które ma służyć odbudowie zasobów przyrodniczych, gdzie na przykład jest pomysł, żeby całe Żuławy zalać wodą ponownie, tak jak to kiedyś było, a to przecież właśnie osadnicy holenderscy ukształtowali ten, ten, ten cały obszar na, na układzie Żuław poprzez rozumną i logiczną gospodarkę wodną, poprzez zastawki i tak dalej. To tutaj ze strony prezydencji szwedzkiej pojawiają się takie głosy, że w przypadku tego rozporządzenia o odbudowie zasobów przyrodniczych można działać, ale niech zasoby przyrodnicze zostaną, panie redaktorze, odbudowane w Europie Zachodniej. A dlaczego mają być u nas odbudowywane, jak one u nas są? Może się zdarzyć jakieś niedociągnięcie, może zdarzyć się jakiś błąd, może być...
Panie ministrze, wrócimy, wrócimy do tej sprawy, bo to rzeczywiście jest niepokojące. Wrócimy z pytaniem, czy Polska polityka znajdzie tutaj jakieś środki zaradcze.
Natomiast w układzie, w układzie ostatnie zdanie, w układzie wyroku, w układzie wyroku jest bardzo poważny problem tego, który się dzisiaj został opublikowany.
Musimy niestety kończyć. Kilka jest nawet problemów. Minister Paweł Sałek, doradca prezydenta Rzeczypospolitej, był gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Daszbur, do widzenia.